Czy wiesz, że Polska poniosła ogromne straty podczas II wojny światowej, które do dziś odbijają się na naszym kraju? Tylko w wyniku okupacji niemieckiej straciliśmy 5 milionów 200 tysięcy obywateli, co stanowiło 17% całej populacji. Niemcy systematycznie niszczyli polską infrastrukturę, przemysł i rolnictwo. Eksperci wyliczyli, że łączne straty Polski to ponad 6 bilionów złotych. Zniszczono 80% Warszawy, 675 tysięcy gospodarstw wiejskich, wywieziono 200 tysięcy dzieci. Niemcy zabili 16 tysięcy osób na wsiach, zniszczyli 476 miejscowości, zlikwidowali 75% pogłowia koni i 60% bydła. Skradli nam nie tylko majątek, ale i przyszłość. Zamknęli szkoły, zakazali języka polskiego, wymordowali elity intelektualne. Najgorsze, te straty do dziś wpływają na naszą rzeczywistość ekonomiczną i społeczną.